Postulaty naszej manifestacji są proste i oczywiste. I niech nikt nie próbuje mówić, że polityczne. Przede wszystkim manifestujemy w obronie miejsc pracy. Postulat prosty i najważniejszy dla każdego pracownika. Polski rząd, inaczej niż w całej Europie, walkę z kryzysem prowadzi przez brak działań antykryzysowych. Pod hasłem niezadłużania budżetu unikał przez miesiące podejmowania jakichkolwiek działań. I co się okazało? Otóż okazało się, że te zaniechanie wcale nie uratowało Polski przed ogromną dziurą budżetową, którą straszy się nas dzisiaj.
Wielu tysięcy Szczecinian i nie tylko.
No i ona mi postawiła kawę, to my tak trochę porozmawiali. Taka chyba zwolenniczka moja, mówi tam. Aha.
Wszyscy Polacy to jedna rodzina, oprócz Olka Granatego.
Atakujemy!
Boi się zawsze wyborami.
Kurwo jebana! Szmato złodziejska, kurwo! Dawaj go kurwę! Chodź, szmato ci mniej wyjebie!
Pan porozmawiać?
Złodziej!
Przed wyborami to fajnie mówią.
Dobra, idziemy. Idziemy do przodu.
To jest Nitras.
Chcą zgładzić! Na to przyzwolenia nie ma i z naszej strony też nie będzie. Idźmy razem w pochodzie protestu, ale zarazem nadziei.
Mówię,
Kategorycznie proszę o spokój, proszę o nierzucanie petard, proszę o minutę ciszy.
Doprowadzających do bankructwa spółek zależnych, przeprowadzenia rzetelnego konkursu na członków zarządu ZH Police, rozliczenia winnych aktualnej sytuacji w Policach. Dziękuję.
Petycja do pana premiera. Komisja Zawodowa Czynności sekretarza Stanowi Uczestnikami tego protestu, którzy już stracili pracę lub realną groźba jej utraty. Nie chcemy, aby ten sam los spotkał wielotysięczną rzeszę pracowników polskiej żeglugi morskiej. Dzisiaj idziemy solidarnie w proteście, mając na uwadze wszelkie zagrożenia, które mogą zaważyć w przyszłości. To my możemy być następnymi bezrobotnymi, maszerując ulicami Szczecina, tylko że wtedy już będzie za późno, aby ratować nasze przedsiębiorstwo i nasze miejsca pracy. Panie premierze, decyzje podejmują politycy, ale skutki ich działań ponoszą tysiące pracowników i ich rodzin. Wobec tego oczekujemy, że słowa, które zostały wypowiedziane przez pana jako premiera i ministra skarbu, pana Grada w trakcie o przedsiębiorstwa, w trakcie obrad Sejmu w dniu 6 listopada ubiegłego roku zostaną dotrzymane. Nic o nas bez nas, ręce precz od PZM-u.
Nie dopuścimy, by rząd Rzeczpospolitej Polskiej odniósł na ten majątek wypracowany przez pokolenia Polaków Polski. Żądamy, by Ministerstwo Skarbu Państwa wycofało się ze swych nieprzemyślanych decyzji i podjęło konstruktywny dialog z przyszłością polskiej energetyki. Tyle wolności, tyle własności. Jeśli o tym zapomniemy, nie...
Złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem łączył się z narodem. Dziękuję. Ogłaszam koniec manifestacji. Proszę o udanie się do autokarów.